Wystarczy, że wejdziemy do morza, mając jakąś ranę na przykład na nodze i ta bakteria może bardzo łatwo zakazić. Prowadzi to do nekrozy, czyli obumarcia tkanek, w drastycznych przypadkach do sepsy i śmierci. My będziemy mieć te problemy z sinicami właściwie co roku, jeśli będą takie wysokie temperatury powierzchni morza. Zauważam, że brakuje niektórych gatunków mew na przykład, które były bardzo popularne.
Cześć, nazywam się Artur Racicki i zapraszam Was na ostatni odcinek z cyklu Imagine the Future w tym sezonie. Dziś jest ze mną Ania Sierpińska, popularyzatorka nauki. Zajmuje się głównie nauką o klimacie i też jest redaktorem serwisu o tej nazwie. Cześć Ania.
Cześć.
I dzisiaj porozmawiamy o czymś, o czym z Anią już rozmawiałem nieraz, czyli porozmawiamy o Bałtyku. A ja zacznę od takiego wprowadzenia, że Ania wysłała mi link do bardzo ciekawego artykułu, w którym naukowcy na Bałtyk patrzą e, jak na wehikuł czasu. Bałtyk jest pokazany jako takie miejsce, powiedzmy, doświadczalne w tej chwili e, dla nich, czyli oni je obserwują z punktu widzenia tego, jak będą wyglądały w przyszłości oceany, szczególnie te przybrzeżne. Ze względu na to, że Bałtyk jest e, dość zamkniętym morzem, płytkim, dość zanieczyszczonym, to pewne zjawiska tam zachodzą szybciej. I troszkę dzisiaj o tym sobie z Anią porozmawiamy. Ale zacznę od kilku pytań takie, które wprowadzą nas na jakiś taki, taki sam poziom rozmowy. Aniu, powiedz mi, co to jest przede wszystkim bioróżnorodność, bo dzisiaj będziemy używali tej terminologii.
Bioróżnorodność najłatwiej określić jako stan pewnych zbiorowisk roślinnych i zwierzęcych pod względem ilości i jakości, czyli ile mamy gatunków właśnie roślin, zwierząt, a także ile osobników jest w danych gatunkach, bo możemy mieć tych gatunków bardzo dużo, natomiast jest ich po kilka sztuk, tak, w, w każdym gatunku, więc jakby funkcjonalnie są wymarłe te gatunki, tak, i jakby nie są w stanie dalej funkcjonować i, i czeka je zagłada, tak?
Mhm.
Więc my, jeżeli mówimy o bioróżnorodności, no to właśnie interesuje nas, ile tych gatunków jest i w jakim są stanie ich populacje, jeżeli chodzi o liczebność, zdrowotność, no i tym podobne.
Okej. I to jest bardzo ważne, bo na przykład jak rozmawiamy sobie o Bałtyku, to mamy różne hierarchie tych na przykład ryb, od drapieżników poprzez jakiś tam prawie jak plankton, tak?
Mhm. Mhm.
I te drapieżniki, wiemy, że główne to jest łosoś na przykład, czy foki i oczywiście dorsz, tak?
Tak. No, jeszcze foki.
Więc musimy znać te ilości, bo wiemy, że one mają swoją rolę do spełnienia i tak dalej, i tak dalej.
Mhm, tak. Tak.
Ale to, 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 to później do tego przejdziemy.
Mhm.
Jeżdżę nad Bałtyk i e, pierwsza obserwacja to są kutry.
Mhm.
My e, od wielu lat Wychodziliśmy o szóstej nad, rana, nad, nad ranem po to, żeby kupić świeżą rybę.
Mhm. Mhm.
I tych kutrów kiedyś było dwadzieścia, parę lat temu jeszcze widziałem sześć.
Mhm.
W tym roku e, rano wstając zdarzało się, że nie było kutra z rybami, albo był jeden.
Mhm.
Kiedyś wielkie dorsze, halibuty, różne ryby.
Mhm.
W zeszłym roku to były takie flonderki, które były wielkości dłoni.
Mhm.
Takie wychudzone, wybidzone. Właściwie to chyba nie powinniśmy ich nawet kupować ze względu na to, że one w, w jakiejś części nawet nie spełniały kryteriów tego um, rozmiaru, bo oczywiście to, jaką rybę kupujemy, no to, to, jest, to są pewne parametry, od których można te ryby kupować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Trzeba o tym pamiętać bardzo, bardzo na to zwracać uwagę.
Mhm.
Yy, plaże się skracają. Ja nie wiem, o co chodzi, bo niby poziom, nie mówi się o tym, że poziom Bałtyku jakoś wzrósł, ale, ale po prostu plaża jest zabierana przez morze, tak?
Mhm. Mhm.
I o co w tym wszystkim chodzi?
Ja mam podobne obserwacje, ponieważ też jeżdżę regularnie nad Bałtyk. Widzę też parę innych rzeczy, ponieważ ja przyglądam się też zwierzętom i roślinom. I w parę lat temu próbowałam znaleźć po sztormie na plaży morszczyn, który za czasów mojego dzieciństwa to był, no jakby plaże były zasłane właściwie po sztormie.
O, absolutnie.
No było bardzo trudno, znalazłam chyba dwie sztuki. I podobnie jest, jeżeli chodzi o ptaki. Znaczy, może nie jest to jakiś taki drastyczny spadek, ale ja zauważam, że brakuje niektórych gatunków mew na przykład, które były bardzo popularne, takie jak mewa siodłata, to jest taka, taki duży gatunek z taką czarną plamą na grzbiecie. I ja mam wrażenie, że jest ich dużo mniej, więc faktycznie jakieś zmiany na pewno zachodzą. No i oczywiście to nie, nie są tylko nasze spostrzeżenia, ponieważ naukowcy to badają, tak sprawdzają. No i niestety nasze spostrzeżenia pokrywają się z tym, co naukowcy zbadali, zmierzyli. No, wiele, wiele rzeczy się zmienia, jeżeli chodzi o Bałtyk.
Na przykład ostatnio była bardzo wysoka temperatura wody w Bałtyku.
Mhm. Mhm.
Pierwsze takie problemy od, od wielu lat, gdzie naprawdę były miejsca, gdzie były zamknięte dla, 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 dla ludzi, jeśli, ze względu na sinice.
Mhm.
Powiedz nam trochę o tym, jak się zmienia Bałtyk, co w tej chwili jest problemem, znaczy w sensie, co, co, co wpływa na to, że ten Bałtyk się zmienia i co tak jakby fizycznie w tym Bałtyku od strony, nie wiem, natlenienia, od strony właśnie bakterii, sinic, co, co, co tam się w tej chwili dzieje?
Mhm. Mhm. Jeśli chodzi o Bałtyk, to właściwie dzieje się to samo, co w innych morzach i oceanach świata. To już jest globalny problem, czyli wzrost globalnej temperatury, zmiany klimatu przekładają się na to, co się dzieje w morzach.
Temperatura powierzchni Bałtyku rośnie. Można byłoby powiedzieć, że możemy się cieszyć, tak? Bo zawsze był problem, że kąpiele w Bałtyku no to dla, <laughs> dla, tak, dla morsów.
Woda za zimna. Mhm.
Natomiast ma oczywiście to swoje różne negatywne konsekwencje i jeśli ktoś był w dwa tysiące osiemnastym roku nad Bałtykiem, no to wie, że wiele plaż było zamkniętych, ponieważ były masowe zakwity sinic, które może no, aż tak bardzo szkodliwe dla ludzi nie są. Znaczy są szkodliwe na pewno dla ludzi, którzy na przykład dla dzieci albo osób, które mają wrażliwą skórę, mogą mieć jakieś wysypki. Natomiast no nie umiera się od tego, ale właśnie, właśnie jakby przyszłość trochę, jeżeli chodzi o te sinice, nie rysuje się, że tak powiem, różowo.
Ale się od nich nie umiera.
To znaczy my będziemy mieć te problemy z sinicami właściwie co roku, jeśli będą takie wysokie temperatury powierzchni morza, ponieważ oprócz tej temperatury na, to, na pojawienie się sinic wpływają także czynniki, z którymi od dawna mamy do czynienia i z którymi walczymy z różną skutecznością, czyli dopływ składników odżywczych do morza, które z rzekami są dostarczane. Jeżeli chodzi właśnie o, o, o to, co powoduje jeszcze ta ciepła woda w Bałtyku, zmienia się zasięg różnych gatunków roślin i zwierząt, czyli pojawiają się w Bałtyku e, organizmy, dla których kiedyś tu było za chłodno. E, I takim problemem, właśnie jeżeli chodzi o same sinice, to takim mm, aspektem, który niepokoi naukowców, jest to, że w Bałtyku może się pojawić taka sinica, która się nazywa Cylindromopsis raciborski. Dlaczego tak to niepokoi naukowców? To jest generalnie raczej słodkowodny organizm i w Polsce już na zachodzie spotykany w jeziorach. Natomiast niestety on ma taką nieprzyjemną właściwość, że wytwarza toksyny. Jeżeli byśmy napili się wody, która została skażona tymi toksynami, no to oznacza to duże problemy. One są toksyczne dla wątroby, dla nerek i naprawdę można trafić do szpitala z, no, z poważnymi problemami, na przykład jeżeli chodzi o wydolność nerek. Więc naukowcy niepokoją się, że ze względu na to, że Bałtyk właśnie bardzo się ociepla, jest w ogóle morzem, które jest bardzo mało zasolone. Więc tutaj tak, i coraz mniej do tego właśnie.
I coraz mniej. Mhm. Mhm.
I dlatego gatunki słodkowodne mają możliwość jakby szczególnie w strefie, strefie przybrzeżnej się pojawić.
Dostosowanie się.
Więc dlatego oni między innymi tą sinicą chcą, chcą jakby bardzo kontrolować, czy ona się pojawi w Bałtyku i się niepokoją, bo może doprowadzić do tego, że te zakwity te sinic, takie jak są teraz, które na razie W niewielkim stopniu zagrażają nam bezpośrednio, będą o wiele gorsze, tak, jeżeli się pojawią te gatunki inwazyjne wytwarzające toksyny.
Mhm.
I to nie tylko dla ludzi, to jest też szkodliwe bardzo dla ryb, dla innych zwierząt.
A co z bakteriami? Bo to też jest powiązane z sinicami.
Bakterie no, w pewnym stopniu są powiązane z sinicami w takim sensie, że kiedy te sinice obumierają, to w, w wodzie pojawia się bardzo dużo materii organicznej, na której ży-, żeruje całe spektrum różnych innych organizmów. Natomiast właśnie w cieplejszej wodzie takim niepokojącym organizmem nauko-, nie, w cieplejszej wodzie może pojawić się bakteria z rodziny Vibrio, czyli przecinkowców. Jej przedstawicielem najbardziej znanym jest przecinkowiec cholery. I faktycznie jest tak, że już się obserwuje u wybrzeży Bałtyku, że w tej cieplejszej wodzie te przecinkowce się pojawiają. Wśród nich są przedstawiciele bardzo, bardzo agresywnych bakterii. Jedną z nich
Ale to są nie jeszcze te cholery, które wybijają ludzkość.
To, to znaczy, um, oczywiście mogą się poja-, może się pojawić przecinkowiec cholery, natomiast y, są gorsze, gorsi przedstawiciele. Jednym z nich jest Vibrio vulnificus. To jest taka bardzo podstępna bakteria, y, która jest bardzo y, niebezpieczna dla ludzi, którzy mają osłabiony układ odpornościowy, dla dzieci, dla osób starszych. Wystarczy, że wejdziemy do morza, mając jakąś ranę na przykład na nodze, i ta bakteria może bardzo łatwo zakazić. Prowadzi to do nekrozy, czyli obumarcia tkanek, w drastycznych przypadkach do sepsy i śmierci. W dwa tysiące osiemnastym roku w basenie Morza Bałtyckiego było już kilkadziesiąt zachorowań związanych z tym przecinkowcem Vibrio vulnificus i jeden przypadek śmiertelny w Szwecji, jeden przypadek śmiertelny w Niemczech. Więc jest to naprawdę niebezpieczna bakteria. Więc jeżeli cieszymy się, że Bałtyk będzie cieplejszy, to musimy niestety brać pod uwagę, że przybędą do nas nieproszeni goście, którzy też lubią ciepłą wodę.
Okej.
I wśród nich właśnie tacy niebezpieczni.
A powiedz mi, jak my zanieczyszczamy Bałtyk?
<clears throat>
W sensie, bo, bo są różne oczywiście przyczyny tego ocieplenia wody powierzchniowej, ale jedną z nich jest to, że to jest płytki zbiornik i bardzo dużo wody z, z rzek wpływa do Bałtyku.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to nie jest, to nie chodzi o to, że ta woda jest ciepła, tylko co ona ze sobą niesie i jak te składniki wpływają na również zmiany tej temperatury.
Mhm. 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 Może same te składniki nie wpływają tak bezpośrednio na zmianę temperatury Bałtyku, ale one wpływają na pojawienie się właśnie chociażby sinic. Jeżeli tych sinic jest bardzo dużo, to one mają też wpływ na podwyższenie lekkie temperatury powierzchni Bałtyku.
Czyli pośrednio.
Tak, więc pośrednio. Natomiast one tak, tak naprawdę, no to jest jakby taki pośredni efekt, natomiast samo, samo to właśnie, że z naszymi rzekami spływa bardzo dużo składników odżywczych, takich jak azot, fosfor, Powoduje też zmiany w Bałtyku.
A dlaczego?
Mhm. Jakie jest źródło?
Ponieważ rolnicy używają azotanów do upraw.
Tak, oczywiście to w dużej mierze wynika z używania nawozów, które później my też używamy proszków, w których są fosforany, więc generalnie tych problemów jest bardzo dużo, skąd się biorą te składniki odżywcze.
A my używamy proszków.
Na pewno takim największym powierzchniowym źródłem jednak jest rolnictwo. No, oczywiście nie można winić rolników, że oni używają tych nawozów, to jest bardziej jakby skomplikowane, skomplikowany problem i także musimy pamiętać o tym, że na to nakładają się, na, nakłada się zachodząca zmiana klimatu, ponieważ zmieniają się na przykład wzorce opadowe. Jeżeli są bardzo gwałtowne ulewy, to one bardziej wypłukują te nawozy z pól. To wszystko oczywiście spływa do rzeki, no i rzekami do morza.
W tej chwili mamy do czynienia z czymś takim w Polsce.
Tak, tak.
Maj bardzo suchy i nagle mamy tydzień deszczowy, gdzie jest bardzo dużo opadów i wtedy po prostu gleba jest sucha, wszystko jest ciągnięte do rzek.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie. I to wszystko spływa dalej do morza, tak? Więc jakby to jest naj-, takie duże źródło tych zanieczyszczeń. Oczywiście e, ścieki bytowe też. Natomiast w Polsce większość, większość ścieków jest oczyszczana. Z tym, że e, jeżeli chodzi o takie oczyszczanie, które właśnie mm, likwiduje dużą część tych składników odżywczych ze ścieków, to jeszcze nie jest to sto procent, tak?
I ja miałem niedawno spotkanie z takim panem profesorem, który się tymi tematami zajmuje i mówi, że jest okej, bo to jest na poziomie dziewięćdziesiąt procent, ale są takie miejsca, w których jest bardzo nie okej, jeśli chodzi o oczyszczanie i tam jeszcze jest dużo do zrobienia, więc jednak dużo tych naszych bytowych ścieków spływa do rzek.
Mhm. Mhm. No tak, więc jakby no my, my właśnie tutaj też się przyczyniamy, chociaż rzeczywiście najczęściej nieświadomie, bo y, trudno jakby mieć wiedzę na każdy temat, tak? I nie wiem, kiedy idziemy do sklepu i kupujemy proszek, no to po prostu kupujemy proszek do prania, żeby nam wyprał ubrania, prawda? Nikt y, na przykład nie zastanawia się, jaki jest dalszy los tego proszku. Mhm.
Co my jako ludzie możemy zrobić, żeby zapobiegać no, zanieczyszczeniu wody?
Mhm. Przede wszystkim głosować. Głosować na odpowiednich polityków, którzy są świadomi problemów i chodzi zarówno o głosowanie na poziomie lokalnym, jak i na poziomie kraju.
Bo to, bo to jest szansa na zmianę systemową, wiadomo.
Mhm, tak, tak, no bo oczywiście my możemy w dużej mierze próbować coś robić, natomiast ponieważ jest to bardzo złożony właściwie no, problem na poziomie kraju, tak, wymagający odpowiednich polityk, no to my możemy jakąś malutką cegiełkę dołożyć. Na niektórych proszkach możemy znaleźć informację na przykład, że tam jest bez fosforanów, tak? Czyli jakby właśnie jest ograniczona ilość tego fosforu w proszku, więc jakby mniej, mniej tego fosforu później spłynie.
Mhm. Kupujemy proszek bez fosforanów od dziś.
<laughs> Tak, no to są takie drobiażdżki, które możemy zrobić oczywiście.
Rybę na przykład jak kupujemy. Kupujemy rybę, która ma odpowiednią wielkość. Sprawdzamy, no dorsz nie może być ogryzkiem wielkości śledzia.
Tak, znaczy ja, ja myślę, że rybacy w Polsce jednak nie demonizujmy ich, oni, oni zdają sobie sprawę z tych limitów połowowych.
Oni zdają sobie sprawę z tego, jakie są limity, jeżeli chodzi o wielkość ryb.
Mhm.
Natomiast oczywiście no, możemy zwracać uwagę, jeżeli jest to jakaś ewidentnie malutka rybka, no to być może pochodzi ona też z jakiegoś nielegalnego źródła. W Polsce jest to marginalny problem, ale jednak jest, tak, tych nielegalnych połowów.
Mhm.
Możemy, możemy na to zwracać uwagę. Możemy także zastanowić się, jaką rybę chcemy zjeść, tak, jaki gatunek. Jeżeli chodzi o dorsze, w Polsce, generalnie w Bałtyku dorsz, dorsz ma dosyć teraz pod górkę, tak powiedzmy.
Mhm.
I wynika to nie tylko właśnie z tego, jak jest łowiony, jakie ilości są łowione, ale także właśnie z tego, jak zmienia się teraz klimat. Ponieważ dorsz generalnie jest rybą, która lubi chłodną wodę i zasoloną. To jest mu szczególnie potrzebne, jeżeli chodzi o rozmnażanie, czyli na przykład ikra i młode rybki bardzo słabo sobie radzą w ciepłej wodzie, mało zasolonej, najczęściej ta ikra w ogóle obumiera. Więc jakby no, dorsz teraz musi się z dużą ilością...
Zostawiamy w spokoju dorsza bałtyckiego. Tak by było chyba najprościej.
Znaczy tak chyba byłoby najlepiej. Są różne rekomendacje też, którzy, które naukowcy oczywiście um, tworzą właśnie, żeby tą politykę dotyczącą połowów odpowiednio, odpowiednio kształtować, tak żeby te dorsze miały szansę jednak przetrwać i żebyśmy mogli łowić ryby, no może nie metrowe, bo to już chyba będzie ciężko w Bałtyku spotkać.
Mhm. To jeszcze na koniec może.
Mhm.
Co się dzieje, że ten, to, ta linia brzegowa na Helu, który ja odwiedzam, że ona się po prostu skraca?
Mhm. Mhm. Oczywiście jak <laughs> we wszystkim, jeśli chodzi o środowisko naturalne, problem jest bardzo złożony. Tutaj się nakłada kilka rzeczy. Oczywiście ten wzrost poziomu morza w jakimś stopniu też, ale tak jak mówisz, to na razie są milimetry w skali roku. Natomiast duży wpływ na zabieranie plaż i, i to, co się dzieje, mają między innymi budowle ludzi, tak? Czyli niewłaściwie stawiane budowle techniczne powodują, że w jednym miejscu ta plaża jest niby obroniona na przykład, nie, nie jest zabierana, ale za to osady, które normalnie by zasilały inne plaże, nie docierają do tej plaży, tak? Mogą się osadzać na przykład na falochronach portów. Generalnie w ogóle polskie wybrzeże bardzo w dużym stopniu się cofa, jest niszczone przez różne procesy. Obecnie się przyjmuje, że to jest mniej więcej jeden metr rocznie nam morze zabiera wybrzeże, więc jest to naprawdę bardzo dużo. Jeśli chodzi o te plaże, to oprócz właśnie takich czynników technicznych wpływ ma także to, jak się zachowuje w ogóle Bałtyk. Czyli jeżeli mamy coraz bardziej gwałtowne sztormy zimą, albo jeszcze gorzej, jeżeli one są częste, tak? Czyli mamy jeden sztorm, nawet niezbyt gwałtowny, ale za chwilę mamy drugi, powoduje to bardzo duże niszczenie wybrzeża, zabieranie plaż. Więc jakby no, problem jest bardzo złożony od takiej strony, że, że trudno mu zapobiec.
Mhm.
Często jest tak, że lokalne Lokalna gmin, gmina, prawda, nadmorska często jakby zapomina o tym, że dbając o własny interes, może trochę zaszkodzić gminie sąsiedniej, tak? Na przykład umacniając swoje plaże, powoduje, że plaże sąsiadów zostaną
Albo inny przypadek, o którym kiedyś rozmawialiśmy, to jest na przykład jakieś krzewy, jakieś szuwary i tak dalej, wycinanie tego, zabieranie.
zmniejszone. Mhm. Tak, tak.
To jest naturalny znowu element tej biuro, bioróżnorodności.
Tak, to jest naturalny bufor, tak. I element bioróżnorodności.
I jeśli wyrywamy, czy przesuwamy, czy chcemy to po prostu oczyścić, bo chcemy postawić jakiś budynek, no to to po prostu powoduje, że no za chwilę będziemy mieli ten problem, że ta plaża będzie się cofała, bo naturia-, naturalne bariery, które są wytworzone przez środowisko, są po prostu przez nas niszczone, więc my sami sobie, ta gmina lokalnie sama sobie po prostu szkodzi.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Tak, a najlepsze jest to, że często później są właśnie programy odtwarzania tych siedlisk, więc to jest jakby trochę takie...
Mhm. No w tej chwili jesteśmy na etapie, że wszystko odtwarzamy, tak? Po prostu tyle wyniszczyliśmy, że odtwarzamy gatunki roślin, zwierząt, no próbujemy.
Tak, tak. Znaczy chcielibyśmy, bo z tym odtwarzaniem jest bardzo trudno. Właśnie jeśli chodzi o te przybrzeżne siedliska, takie jak, nie wiem, trawa morska, tak? Kiedyś mieliśmy całe łany tej trawy morskiej w różnych miejscach. Jeżeli oczywiście to zniszczymy, czyli nie wiem, zrobimy umocnione wybrzeże, wylejemy betonową promenadę, no to właściwie nie ma szansy tego odzyskać. I to nie jest właśnie tylko kwestia tego, że no, zniknie jakaś tam roślina, tylko to pociąga dalsze, dalsze różne, ma to różne dalsze konsekwencje, tak?
Mhm.
Ponieważ zabieramy środowisko, w którym chronią się na przykład małe ryby, tak? Właśnie zabieramy tą naturalną ochronę przed sztormami, tak? Zmieniamy jakby dynamikę, w jaki sposób to wybrzeże jest kształtowane.
Mhm.
Więc jest to bardzo skomplikowany proces. Natomiast pocieszające jest to, że w Polsce są naukowcy naprawdę wysokiej klasy, którzy się tym zajmują. Można się do nich zwrócić i na pewno jakby są w stanie tak podpowiedzieć, co robić.
Podpowiedzieć, co robić. Mhm. Okej. W Imagine the Future mówimy o tym, o trendach, o tym, co się wydarzy za pięć, dziesięć, piętnaście lat. I dzisiaj porozmawialiśmy o Bałtyku. Bałtyk jest bardzo istotny chociażby z tego względu, o czym mówiłem na początku, bo trochę jest takim wehikuł-, wehikułem czasu, jest, pokazuje to, co się może wydarzyć z oceanami. Jeśli sobie z Bałtykiem nie poradzimy, tak po prostu systemowo, to znaczy, że my nie jesteśmy w stanie sobie troszeczkę, tak można powiedzieć, poradzić z globalnym problemem, więc fajnie by było, gdyby ci wszyscy naukowcy z tego świata potraktowali Bałtyk jako to poletko takie doświadczalne, które naprawiamy, bo jeśli naukowcy pomogą nam naprawić Bałtyk, no to po prostu będą wiedzieli, będą znali mechanizmy, nauczą się, jak to po prostu w skali globalnej wszystko rozwijać.
Mhm. Mhm.
Może tak optymistycznie zakoń-, zakończymy, że...
Znaczy ja dodam, że jest w ogóle. Jest, jest, my, Polska jest stroną Konwencji Helsińskiej, która właśnie dotyczy środowiska Bałtyku i bardzo dużo jest robionych w ramach
Mhm.
takich i, i, współpracy i między rządami, i wewnątrz naszego państwa jest dużo podejmowanych inicjatyw, nie tylko badawczych, ale właśnie różnych naprawczych.
Mhm.
Kilkanaście procent mniej więcej wybrzeży Bałtyku i, i obszaru samego morza jest objętych w ogóle ochroną. To są takie morskie mm, obszary chronione, więc jakby jest coś robione. Tak jest to optymistyczne, bo w wielu czynnikach następuje jednak ta poprawa.
Była dzisiaj ze mną Ania Sierpińska z Nauki o Klimacie, popularyzatorka nauki. Naszym celem w tych odcinkach też jest popularyzacja nauki. Niedługo ruszy druga seria i mówimy właśnie o tym, co możemy zrobić, żeby poprawić jakość życia ludzi, w ogóle warunki życia na naszej planecie. Stąd też spotkaliśmy się dziś z Anią i rozmawialiśmy o Bałtyku, który, którego nie widzimy, ale jesteśmy, też ciekawa informacja, na trzydziestym siódmym piętrze Ronda jeden, czyli bardzo trudno w ogóle się obserwować sobie Warszawę z, z wyższego punktu. Ehm, Nie mam lęku wysokości, ale, ale jest wysoko. Także jeszcze raz dziękuję i zapraszam do obejrzenia kolejnej serii.
Dziękuję. Dzięki.
Dzięki.